Jesteśmy ponownie w moim ukochanym warsztacie, a dzisiejszy odcinek filmu chciałbym poświęcić bezpieczeństwu pracy. Będzie to jeden z elementów bezpieczeństwa pracy na statku. Na pewno tych cykli będzie troszeczkę więcej. Dzisiaj się skupię tylko na jednym elemencie, który tutaj zauważyłem po przejęciu tego statku. Jak przejęliśmy ten statek, poprzednia załoga troszeczkę tutaj niezgodnie z przepisami wykonywała jedną czynność. No i dzisiaj chciałbym to pokazać. Musimy przejść do troszeczkę dalej. Oczywiście jest tutaj głośno, nie będzie tak mnie dobrze słychać, ale spróbuję to pokazać. A mianowicie skupimy się na tym, na tym oto sprzęcie. I tak po, po przejęciu tego statku, no wiadomo, że wszystkiego od razu się nie zrobi, nie uda się zrobić, bo to nie jest możliwe. Żeby statek wyprowadzić dla siebie i pod kątem swojej eksploatacji, to przynajmniej trzeba roku lub dwóch lat, a my dopiero jesteśmy tutaj rok i parę miesięcy, to znaczy no, można, można powiedzieć półtora roku. No ale skupmy się na tym bezpieczeństwie pracy i bezpiecznej pracy na morzu. No dostaliśmy takie urządzenie. Trudno to nazwać, co to za urządzenie, bo jeżeli to się otworzy, to są takie śruby, to później to pokażę. To wygląda jak zwykła umywalka, w której się powinno ręce myć, powinien być kranik i od raz, że jest to niebezpieczne w użyciu, bo małe dotknięcie powoduje, że to spada, czyli już jest niebezpieczne, bo można sobie coś uszkodzić. Druga sprawa, że pomimo, że posiadamy ochraniacz, ja może zdejmę słuchawki, pokażę, ochraniacz, pomimo, że posiadamy rękawice, bo to muszę, to jest obowiązkowe przy pracy z olejami, przy pracy z chemią jest troszeczkę to inaczej, ale to też będę omawiał w następnym odcinku.
No i przystępujemy do takiego mycia. Akurat w tym pomieszczeniu, tutaj w tym kąciku, w tej umywalce, myjemy filtry paliwowe, olejowe. No bo wiadomo, że to czas, czasem się zabrudzi, a mamy tu ultrasonic myjkę, ale ona z takiego głębokiego brudu nie odbije tego. No więc czasami trzeba manualnie, ręcznie trochę poszorować. No i się bierze ten pędzelek, ropę i wdycha się to ca-, cało, te całe opary wdychamy, myjąc jakieś urządzenie. No ja tu akurat nic nie mam pod ręką. No ale maczając w tej, w tej ropie tutaj, o taki jeszcze pojemniczek, maczając w tym, myjemy i te opary unoszą się do góry. My je cały czas wdychamy, wdychamy. Dlatego, że nie ma tu obudowanego urządzenia, nie ma tu rury wyciągowej, wentylatorem, który by te unoszące się opary odciągał, odsysał i wysyłał na zewnątrz. No, my to zastaliśmy tak na razie. Mamy już materiały, mamy wszystko przygotowane. Chcielibyśmy tutaj zrobić właśnie to stanowisko do mycia filtrów olejowych, paliwowych, różnych elementów podzespołów, czy wirówki, czy filtry automatyczne, ale żeby to było bezpiecznie dla naszego zdrowia, że pomimo, że mamy rękawice, pomimo, że mamy to, ale nikt nie chroni naszego układu oddechowego. Te opary zostają tu. A nie sposób po prostu w masce i butlach na plecach myć filtry, bo nie nadążymy napełniać tej butli z tlenem, a no i będzie to niewygodne. Dlatego po wielu konsultacjach tutaj my w gronie naszej załogi tutaj obsady maszyny doszliśmy do wniosku, że musimy to zmienić, bo na dłuższą metę no nie idzie tak, bo to się może odbić na zdrowiu, nie teraz, nie za pięć lat, ale za dziesięć, piętnaście, jednak to w organizmie pozostanie. No i zrobiliśmy projekt, będziemy tutaj robili stanowisko do mycia filtrów, wtryskiwaczy, wszystkie urządzenia, które trzeba umyć w ropie, przepłukać, będą w tym miejscu myte, ale będzie to, już można powiedzieć, stanowisko Wyprzedzające nawet dwudziesty pierwszy wiek, bym powiedział. Projekt jest, materiały są. Oczywiście po zrobieniu tego pokażę, jak to wygląda, jak to powinno wyglądać na statkach. No bo na wielu statkach, ja pływałem wcześniej na innych statkach, to też stawiało się jakąś obciętą beczkę, siadało się nad tą beczką, myło się te talerzyki z wirówek, myło się filtry, myło się ten. Nie zwracało się uwagi na to, że te zdrowie jednak nam coraz bardziej zaczyna siadać i z roku na rok stajemy się coraz słabsi. A jednak bezpieczeństwo pracy, higiena to jest podstawa. Oczywiście nasz armator spełnia wszystkie warunki i dba o to, żebyśmy bezpiecznie pracowali i, i zdrowo, ale no, no wszystkiego nie idzie dopilnować i wszystkiego nie idzie naraz zrobić, dlatego że tu jest no ogrom pracy, nie? Jednak jak z moich filmów widzieliście, ta siłownia jest dość ciasna, jest bardzo dużo urządzeń powrzucanych w różne elementy, także cały czas jest praca. Ale ja bym chciał się na razie skupić w tym filmie na tej sprawie i serdecznie zapraszam wszystkich do oglądania moich filmów. Będę starał się robić coraz ciekawsze, coraz może mniej, kraj, może i krajobrazy, ale coraz bardziej będę chciał się zagłębić w technikę, to znaczy już tak konkretnie pokazać budowę danego urządzenia, omówić, jak on, jak ono działa, z takimi szczegółami, żeby, żeby młodzież ze szkół morskich, szkół technicznych, która no, chce się wybrać do pracy na morzu, mogła się z tym materiałem zapoznać, może jej ułatwi to pracę, bo teoria jest teorią, a praktyka jest praktyką. Sam z tego coś wiem. Spróbuję się, spróbuję w jakiś sposób pomóc tej młodzieży w tych trudnych czasach obecnie, gdzie nie mogą znaleźć możliwości odbycia praktyki. Dziękuję bardzo. I zapraszam na film.